No dobra, Wilo, wybieraj lewo czy prawo?
Dobra, stary, ja wybieram lew.
No dobra, no wiesz, y, z motyką na słońce też można iść, ale to jest kij.
Zaraz się tym patykiem spałuję.
E, lewo czy prawo?
Prawo. <laughs> No co to jest?
No, czapeczka fajna, ale też musisz do góry, troszeczkę łepek do góry. O, teraz się widzimy.
No, teraz się widzę, teraz się widzę. I przynajmniej będę lepiej oddychał, tak?
Dobrze.
Dobra, teraz idę po lewo.
Tak tłumacz.
O.
No, mogło być lepiej, tak? Ale to nie jest najgorsze.
Well, well, well.
Dobra. <laughs> Nie mogę, jak ty ci nie widać ciebie. Dobra, e, prawo czy lewo?
Dobra, będę tak szedł na zmianę. Prawo. O, nice.
No dobra.
To nawet jest całkiem dobre.
No to co teraz?
Hmm, hmm, hmm. Nie, prawo. Kurde, <laughs> mogłem iść zgodnie, mogłem iść zgodnie, dobra.
Ho, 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 no i widzisz, to jest to jest. No mogę. Ostatnie, wybieraj, lewo czy prawo. Pamiętaj, że posłuży ci to do challenge'u zaraz.
Hmm, może tutaj, czy może tutaj? Nie, no dobra, idę prawo. O!
No dobra.
Wind Charger, to chyba całkiem spoko. A co to było?
I <laughs> no.
O, jajko. <laughs>
Challenge. Albo po lewo, albo po prawo.
Hmm.
Lewo czy prawo? Lewo czy prawo?
A jakbyś miał wybrać drużynę lewą lub prawą, to którą byś wybrał?
Musisz wybrać. Eee, no.
Dobra, to biorę prawy.
Ulala.
Jak mam zabić patykiem jednego zombie giganta?
No złaź tam!
Nie, ja tam nie schodzę. Aaaa!
No.
Stary, ja jestem tak mały, że on mnie nawet nie widzi. Ja go zabijam tym patykiem. Trochę to pewnie zajmie, ale...
No nie, no nie.
No co, takiego gościu wybrałeś, nie taki challenge mi wybrałeś, to ja sobie go trochę pobiję.
No ty sobie go wybrałeś!
No, no ale to mi dałeś opcję jedną z dwóch, tak?
No.
Więc ja sobie trochę go pobiję.
No a skąd miałem wiedzieć, że on jest ślepy?
Nie. Wiesz co, mi to, mi to akurat bardzo pasuje.
Ej, głupi ma zawsze szczęście, o, o.
O!
O, jak szybko poszło.
Subskrybuj!